Ostatnio widzimy zjawisko, jakim jest zapychanie się kanałów poprzez to, że producenci starają się wypchnąć jak najwięcej samochodów z fabryk, z magazynów fabrycznych do dealerów, do sieci dealerskiej. I obserwujesz to już od kilku lat, czy nawet kilkunastu, można powiedzieć. I widać, że no, rynek się zaczyna akomodować, bo dealerzy, różni dealerzy mają różne sposoby na czyszczenie tych stoków, radzą sobie z tym poprzez na przykład chociażby budowę czy próbę zintegrowania się z nowymi kanałami dystrybucyjnymi, które ułatwią im sprzedaż i ta sprzedaż nawet czasami, która jest na niskim progu rentowności, powoduje, że jednak ten stok zaczyna im szybciej rotować. Jakie widzisz zjawiska tutaj najważniejsze w tym zakresie, najnowsze?
Znaczy,
I co widzisz, co może się zmienić w 2020?
myślę, że niewiele, natomiast akurat to pytanie zadajesz w dobrym momencie, bo dosłownie kilka dni temu Instytut Samar opublikował dane za prawie 12 miesięcy roku 2019 dotyczącego tak zwanej samorejestracji dealerskiej.
Mhm.
To są dane, które no, muszą dać wszystkim do myślenia. 16% wszystkich samochodów, które są zaraportowane i które są uznawane za sprzedaż, i ponad to w liczbach bezwzględnych jest ponad 80 tysięcy samochodów, to są samochody samozarejestrowane przez dealerów.
Mhm. Mhm.
Ogromna liczba.
Tak.
I to jest sytuacja taka, w której oczywiście nie będziemy się dzisiaj zastanawiać nad kwestią, dlaczego tak się dzieje, bo to jest jakby rzecz w jakimś sensie drugorzędna. Wszyscy wiedzą, że choć dzieje się to głównie z powodu tego, że importerzy muszą wykonywać plany. Jakby jest to taki ostatni ratunek. Dla mnie, jakby dla naszych rozważań, myślę, ważniejsze jest to, w jaki sposób sobie ekonomicznie z tym zjawiskiem radzić. Bo jak sobie radzić politycznie, prawnie, to to już jest zupełnie osobna kwestia.
Mhm.
Natomiast oczywistą rzeczą jest, że tworzy się na rynku duża grupa 80 tysięcy samochodów, z którą trzeba w jakimś sensie coś zrobić. A to są samochody, które są samochodami o pewnym...
Czy to jest aktualny stok w Polsce, tak?
No to jest fragment aktualnego stoku. Tu mamy tylko samochody, które są zarejestrowane.
Mhm. Ale
One już mają konkretnego właściciela i konkretną rejestrację.
to już jest ten uciążliwy stok, jak ja.
To jest uciążliwy stok, ponieważ ten samochód, który jest zarejestrowany, on staje się już pewnego rodzaju towarem z pewnym uszczerbkiem. No, delikatnie to nazwę.
Mhm. Mhm.
I dzisiaj oczywiście głównym kanałem, który jest kanałem pozbywania się samochodów z samorejestracjami, jest kanał reeksportu.
Czyli marża jest niższa na takim samochodzie, tak?
To temat na osobną dyskusję, natomiast który z powodów politycznych i powodów innego podejścia do tak zwanego zwrotu akcyzy ostatnio nieco, nieco słabnie i będzie pewnie słab także w roku 2020.
Mhm. Mhm.
Więc tu pojawia się dużo ważniejsze pytanie, co jeśli nie reeksport?
Tak.
I w tym momencie, jako że dyskutowaliśmy w poprzednim...
No intensyfikacja sprzedaży na rynku polskim.
Oczywiście, intensyfikacja sprzedaży na rynku polskim, ale intensyfikacja sprzedaży pewnego dość specyficznego towaru. Towaru, w którym klient nie jest już pierwszym właścicielem. Towaru, w który...
A to może przebudowa świadomości.
O, dokładnie. I to jest taka trochę sytuacja, w której wydaje się, że temat, nazwijmy to
To czyjej świadomości, ale to poczekaj, to czyjej świadomości, przebudowy czyjej świadomości powinniśmy zacząć? Może od świadomości dealerów, może od przebudowy świadomości sprzedawców u tych dealerów, może przebudowy świadomości u klientów na koniec.
według mnie tylko u klientów, ponieważ przebudowa świadomości u profesjonalistów, jakimi są sprzedawcy, dealerzy i importerzy,
Ale czy oni właściwie to komunikują klientowi? Masz tą pewność?
oni w ogóle tego nie komunikują. Sytuacja polega na tym, że problem...
No widzisz, a gdyby dobrze komunikowali.
Znaczy, to jest pewnego rodzaju wyzwanie, bo to jest taka kwestia, w której ilość tych samorejestracji i skala tego zjawiska i, jak mówię, ograniczenie reeksportu musi spowodować, że na polskim rynku, jeżeli to zjawisko będzie się utrzymywać, musi powstać pewnego rodzaju nowy model komunikacyjny do klientów, a także dealerzy muszą zdecydowanie bardziej aktywnie szukać nowych kanałów do tego, żeby się tych samochodów, powiem brutalnie, pozbywać. Pozbywać się trochę w innym kontekście, jak kontekst jak samochodu nowego, konfigurowanego i tak dalej, i tak dalej.
Tak, wypychać je... Tak, ale wypychać je ze stoku dlaczego? Dlatego, że one jak już są zarejestrowane, to też ich jakby potencjał sprzedażowy jest niższy, w związku z tym one się będą jeszcze szybciej starzeć, tak?
Oczywiście, natomiast mamy też jedną niezwykle ważną kwestię takiego samochodu, że ten samochód jest już skonfigurowany, wyprodukowany i zarejestrowany. Więc dyskutowaliśmy przy poprzedniej rozmowie o handlu internetowym, czyli jakby mamy samochód, który jest stworzony do handlu w internecie, ponieważ tu już klient ma konkretną cenę, konkretny samochód, konkretny kolor, musi się pogodzić z tym, że ten samochód był już zarejestrowany, być może jest zerokilometrowy i nie przejechał ani jednego kilometra, ale ma już rejestrację i klient będzie jego drugim właścicielem.
I w 24 godziny dostarczymy ci go pod twoje drzwi.
Dokładnie. Więc tutaj sytuacja jest taka, że akurat handel w internecie, platformy do handlu w internecie są być może dla samochodów samorejestrowanych, dla tego stoku, który dzisiaj w tym roku wyniósł 80 tysięcy samochodów, jednym bardzo istotnym kanałem. Z mojej wiedzy wynika, że jeszcze bardzo słabo wykorzystanym, ponieważ w tym momencie sytuacja jest taka, w której tu już nie będzie miało żadnego znaczenia, czy ten klient, który będzie kupował samochód od dealera we Wrocławiu, będzie ze Szczecina, Przemyśla, czy skądkolwiek inąd, bo ten klient będzie Miał samochód stojący na stoku, on będzie go mógł w tym internecie zobaczyć, będzie mógł zobaczyć, co jest za drzwiami, wszystko zależy od jakości fotografii, czy, że tak powiem, <laughs> skali obrotu 360 stopni, będzie mógł, ma konkretny towar. Towar, jak już powiedzieliśmy, idealny do zhandlowania w internecie, nie musi go konfigurować, więc to jest też trochę taka sytuacja, w której wydaje mi się, że tak w kanałach pierwszego kontaktu internetowego, dealerskich, importerskich, no importerzy się tego trochę wstydzą, więc jakby bardziej dealerskich, jak i niezależnych, mówię o wszystkich platformach, trzeba bardzo poważnie myśleć o zbudowaniu być może pewnego specyficznego kanału z pewnym specyficznym towarem, idealnym dla internetu.
Okej. W związku z tym rodzi się nam pewnego rodzaju idea. Jeżeli te trendy wynikające z problemów z samochodami już, nowymi samochodami już zarejestrowanymi u dealerów będą się pogłębiały, te zjawiska, to być może właśnie wykorzystanie zewnętrznych kanałów dystrybucyjnych, jakim są chociażby platformy, czy zewnętrzne jakieś portale internetowe, które są w stanie w jakiś sposób tą informację rozsiać po rynku, że takie samochody są gotowe do sprzedaży, przy spięciu z CRM-em, czyli Customer Relationship Management System danego dealera, tak? Czyli jak ja się wpinam, to może automatycznie doprowadzić do tego, czyli to ten interfejs do różnych portali internetowych może doprowadzić do tego, że ja się szybciej z stoku pozbędę niż konkurencja, którego takiego interfejsu nie będzie miała.
To z pewnością, natomiast jakby tutaj myślę, że warto zwrócić uwagę, że w takim myśleniu o tym, że jest to, że te towary samozarejestrowane, to samochody samozarejestrowane są idealnym towarem do komunikowania w internecie, to musimy jeszcze popatrzeć na to z perspektywy dzisiejszej obsługi leadów przez dealerów. Przed chwilą mówiliśmy o tym, że to nie jest najwyższa klasa, że ciągle ten problem czasowy, jakościowy, umiejętnościowy jest jakoś tam cały czas w stosunku do innych rynków.
Właśnie, to jest ciekawe. W stosunku do innych rynków, bo widzimy, jak jesteśmy zacofani. Tak.
To jakby nie jest tajemnicą jakąś szczególną, że dzisiaj co bardziej liderujący, światli i bogatsi dealerzy ściągają do swoich działów obsługi leadów, czegoś, co nazywa się Business Development Center, ludzi z innych rynków, z rynku telefonii komórkowej, z rynku banku, z rynku na przykład, ostatnio taki przykład, z rynku handlu winami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak. FMCG, tak, tak. Aha.
Jakby Budując jakby albo tworząc u siebie pewne umiejętności, które do tej pory na rynku dealerskim były, może nie występowały albo były jakoś przeoczane we wszelkiego rodzaju szkoleniach.
Tak. Nie występowały, tak.
Dlatego też to jest też bardzo istotna kwestia, że dealerzy pomimo tego, że mają miliony szkoleń i dziesiątki spotkań na ten temat dotyczące funkcjonowania swojego działu kontaktu z klientem, czy nazwiemy go CRM-em, BDC, czy jakkolwiek indziej, to tutaj muszą zwracać też uwagę na sytuację, że najbardziej skutecznym elementem, to sprawdzone jest na innych rynkach i sprawdzone także u niektórych dealerów, że najbardziej skutecznym elementem nie są szkolenia, nie są komunikowanie przez internet, a właśnie jakiś zwykły, normalny coaching na miejscu. I to jest też taka trochę sytuacja, w której coraz więcej firm, tak samo importerskich, jak na przykład niezależnych platform, taki coaching dealerom zapewnia. I myśląc o tym, trzeba być może poszukiwać czegoś takiego, co spowoduje, że ta obsługa tego leadu, który spada choćby w kontekście tych samochodów, o których mówimy, czyli samochodów samozarejestrowanych, będzie realizowana bardziej skutecznie i po prostu pozwoli na to, że ten dealer, który ma te samochody na stoku we Wrocławiu, będzie je wypychał także na tereny, na których działają swoi koledzy, którzy mają po prostu mniej sprawny dział obsługi leadów. I to jest jakby rzecz, którą też należy, myślę, dealerom na rok 2020 polecić.
Więc polecamy. Na 2020, na rok 2020 polecamy Państwu, abyście Państwo wypychali stok swój, mówiąc kolokwialnie oczywiście, czy zarządzali swoimi zapasami samochodów w dużej integracji z internetem. Obserwowali w dalszym ciągu rynek internetowy i starali się wybrać takie oferty wartości i takich współpracowników, takie interfejsy, które pozwolą Wam szybciej obracać tym stokiem niż Wasi koledzy, nawet z sąsiednich województw.